Szukając siebie, próbujemy różnych metod, które pomogą nam odnaleźć wewnętrzny spokój i ukojenie. I wtedy właśnie z pomocą przychodzi cudowna joga. Mówi się powszechnie, że to trening duszy i ciała, dlatego warto spróbować. I już po kilku dniach okazuje się, że to właśnie ona jest dla nas zbawiennym lekiem nie tylko na dolegliwości fizyczne, ale też i duchowe. Poprawia wspaniale krążenie i pozwala oddychać głębiej, a zarazem swobodniej. Wystarczy kawałek miejsca, podłogi, mata lub koc i już można zacząć ten wspaniały rytuał. Bez wychodzenia z domu, tracenia czasu na dojazdy. Odpalasz filmik z jogą i uczysz swoje ciało i umysł relaksu. Kilka prostych ćwiczeń bez żadnego wysiłku i na nowo czujesz wewnętrzny spokój, a zarazem energię do życia i działania na co dzień. Joga bowiem obniża napięcie emocjonalne i poprawia samopoczucie. Wycisza nasz umysł i dzięki temu pozbywamy się kołaczących myśli dnia codziennego. Często z racji pędu i szybkości naszego życia nie możemy zasnąć.
I tu również z pomocą przychodzi ona. Dzięki niej osiągamy samokontrolę i bezpośredni wgląd w prawdziwą naturę rzeczywistości.